Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Minigames. Dzisiaj na Mineplexie witam was w S G. Serio, jestem w tym gościu. Yy, ja uciekam, sorry. Ja byłem zbyt nieogarnięty, żeby ogarnąć, że już, już trzeba się ogarnąć. Jej zajebieszczo, mam y, chleb. O, dobra. Przynajmniej to. W każdym bądź razie bywało gorzej. O, dobra, znowu żarcie. Ktoś mnie goni. O, ale mamy lagi. Nie mogę sprintu włączyć. Uuu, pięknie. Mam setkę już. Nie kurczaka. Kurczak też, ale później. O fuck, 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 fuck. Przegrałem. Zobaczę, co było w skrzynkach. Nie mogę zobaczyć, fuck. A ja szedłem tam naprawdę ostro. Mm. Dobra. To... Kolejne S G. Jo. Czyli nie wiem właśnie, co się dzieje, bo nie mogę w to wejść, a teoretycznie powinienem w to wejść. Dobra, to widzimy się za kilkanaście minutek, kiedy... E, znaczy, no, wy się widzicie za parę sekund, a paręnaście minutek, ponieważ muszę dołączyć do jakiejś gry. To króciutkie cięcie. Dobra, siemaneczko, witam was po kolejnym króciutkim cięciu i znowu wracamy na rękę. Znowu S G, za sekundę, jaka mapa? Ciekawe, co się okaże. Już nie jestem w tym samym miejscu. Seriously? Dobra. Ja biegnę w tamtą stronę, cisnę. Cisnę, żeby dojść do gościa. Łoży, dednę przy tym, ale cicho. Lepiej, żebym się nie skompromitował, łechło, łechło. Rozbijaj szkło. Serio, nie można rozbijać szkło? Czy ja mam takie lagi po prostu? Fuck. O, jolo. O fuck, już po mnie. Fuck, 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 fuck. Pójdę sobie na dno.
O, fuck, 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 fuck. A. Geniusz ze mnie. Zabija mnie woda. Fucking. Dobra, kolejna ręka, uda mi się. Widać, że mam tutaj z deka lekkie lagi. Nie wiem, co tu się właśnie dzieje, bo... Yy, free server timer. A, już wiem. Czyli jak odpadniemy za szybko, to musimy odczekać piętnaście sekund, żeby dopiero wejść na swój ten. Na w ogóle jakikolwiek serwer. Ogarniam. I teraz pyk. Pyk, pyk, no spykaj się. Click to join. Pyk, pyk, pyk. Teraz biegnę, biegnę, biegnę. Wezmę sobie Axeman. Okej, wziąłem Axeman i czekam. sześćdziesiąt sekund, seriously. Dobra, i tak odcinek będzie krótki, ponieważ chcę ogłosić konkurs. Słyszycie to? Pierwszy konkurs na moim kanale. Na, na nieszczęście. Nieszczęście w nieszczęściu. Jest konkurs, ale wszystkich informacji dostań. Wszystkie informacje dostaniecie pod koniec filmu. No to jest taki niefart. Jestem zły, tak, wiem, jestem zły. A, i postanowiłem już nie nagrywać, znaczy pewnie będę nagrywał tylko Skywarsy na serwerze youtubera Citroxa po e, m c kropka craftgames kropka p l, będzie zresztą link w opisie. A zdecydowałem na Mineplexie, bo tu jest dużo fajniejszych trybów. Tam jest tylko Castle Wars, The Walls, Skywars i... i tyle. Jakiś arcade, ale nie wiem, co to znaczy. No seriously. Cisnę tam, cisnę, cisnę. Goni mnie ktoś? O, nie goni. O, o, o. Fuck, spadłem. Spierdzieliłem się. Po całości. Muszę wbić tutaj. To jest wejście. No fuck yes. To jest wejście, bo tutaj zaraz dogonią mnie. Już mnie właśnie goni. Fuck sake. Jezu, tu nic nie było, dlatego cipkalam. Biegnę tam w górę w las. Nie wiem, jakby się chcieli, ale ja tam biegnę, bo tam będą skrzynki, ja to czuję.
Mam nos na skrzynki i moja skrzynkowy nos mówi, że skrzynka jest tam. Widzieliście to? Nikt tak nie umie jak ja. Yy. Ale teraz żebym to otworzył. Serio? Zaczep na linkę? To była pierwsza rzecz, która mi jest strasznie potrzebna, prawda? Też tak uważacie? No właśnie. To jest jakaś budowla. Budowlała. Że tutaj będzie można było będzie wbić. Serio, tam jest skrzynka. O, tam też jest skrzynka. Łochu, łochu. Ja najpierw zobaczę. Dobra. Garnę najpierw surową wołowinę. A teraz sobie wejdę, żeby ogarnąć upieczoną wołowinę. A, jakbym coś wiedział. No i to jeszcze powinna być kolejna skrzynka? Fuck jest, nie ma kolejnej skrzynki. Łachła, łachła. To jest kolejna skrzynka, gdzieś powinna być, zgodnie ze strukturą. Ej. Co tu robi śnieg, gdy jest najcholipci? Czekaj. Wow, czy śnieg nas zabija? Okidoki. No dobra, mam już jakieś lepsze żarełko. Ponieważ zdecydowałam, że będę się żywił samymi patykami i zaczepami na linkę. O, good. Zebrałem już siedem skrzynek. A nie mam żadnej broni, serio? I teraz tak na serio, serio? No patrzcie. No, nie odnowi mi się życie. Za nic. No jeszcze nie zjadłem tego pieprzonego steaka. O, skrzynka. Łechło, łechło. Mam spodnie. Nie? I mam... Tylko o tym marzyłem. Mam zaczep na linkę. Po jakiego grzyba mi zaczep na linkę? Wreszcie miecz. O, to jeszcze mi jest strasznie potrzebne. To już powinno być ograbione, szczerze mówiąc. Ale są pełne. Trzy obrażenia. Cztery. To jest to lepsze. I teraz się zastanawiam. A niedługo będę kończył, czyli jak kiedyś na Skywarsach zrobię podwójny odcineczek. Cieszycie się? Proszę powiedzcie, że się cieszycie.
Supply drop items. Incoming. I'm coming. Fajnie by było, gdybym... Tak! Nie wiem, co to jest. A mi się wydaje, że to jest tak jakby... Tle. Skrzynka. Muszę to otworzyć surową wołowiną. Dam sobie chlebcia. Mam łuk. Ale fuck jest, nie mam strzał. Psz, mózg rozwalony. Bieram wszystko. Wiecie dlaczego? Dlaczego? Żeby inni nie mieli łachła łachła. To jest coś zbudowane, jakaś konstrukcja. O fuck off. O fuck off, fuck off, fuck sake, fuck sake. O fuck, oh fuck. Fuck, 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 fuck. Po co zakładałem ten gówniany hełm? Dobra, cześć. Yy, niestety o konkursie do, do